Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku takim zimowym. Pięknie to wszystko wygląda w takim otoczeniu. Niestety dzisiaj nie dałem rady wyjechać do lasu z tego względu, że dojazd po prostu zająłby mi zbyt dużo czasu, a też nie chcę ryzykować jazdy drogą w takich warunkach, więc wybrałem się tutaj do pobliskiego terenu, tutaj po parku, pojadę też troszeczkę na wały. Jak wiecie zapewne, zima to jest taki okres, w którym też warto się poruszać. I dzisiaj zimowy taki, nie, to jest po prostu przejażdżka. Jaki jest cel takiej jazdy mojej zimowej dzisiejszej i też innych? Głównie to będzie cel, żeby trochę się tak oderwać od ciągłego trenażera, żeby trochę się rozruszać, trochę pooddychać też świeżym powietrzem. Natomiast co do takich jednostek treningowych, to w ogóle nie będzie to żaden trening, wszystko będzie to wykonywane w niskiej strefie. Z tego względu głównie, że raz, że no trudno jest tutaj robić interwały na lodzie. To jest jakby sprawa techniczna, to jest jedna rzecz, ale druga rzecz też bardzo ważna, to jest to, że ta niska temperatura niezbyt sprzyja osiąganiu wysokich mocy, no bo organizm jest też nierozgrzany. Mięśnie są nierozgrzane, jest w miarę zimno, więc też nie osiągamy takich rezultatów, do jakich byśmy mogli dojść, trenując po prostu w tych okresach letnich albo też na trenażerze po prostu. Kolejna sprawa, nie wszyscy też o tym wiedzą, ale osoby, które no, cierpią na jakieś podwyższone ciśnienie, a ja niestety do nich się zaliczam, zimą na skutek tego, że naczynia krwionośne generalnie na mrozie ulegają zwężeniu, to nasze ciśnienie krwi jest trochę wyższe niż normalnie i to zjawisko jest niezależne od wieku. Także też to jest kolejna sprawa, dlaczego te przejażdżki zimowe to nie jest żaden taki trening, tylko raczej zwykła jazda. No i kolejna, ostatnia sprawa to jest termika. Po prostu jak się trochę za ciepło ubiorę, no to się pocimy, potem stygniemy, łatwiej się przeziębić. Także ruszamy na taką zwykłą przejażdżkę zimową po prostu tutaj po tym terenie. Zobaczymy, jak to wszystko dzisiaj wygląda. Na pewno będzie ciekawie, bo to jest takie urozmaicenie właśnie od takich zwykłych treningów na trenażerze.
Co do ubioru rowerowego mojego, to nie jest to nic nadzwyczajnego. Jako zewnętrzną to mam tą kurtkę przeciwdeszczową, która dobrze izoluje po prostu od wiatru, a ponieważ tutaj nie jadę zbyt szybko, to nie ma problemu, że się w niej zapacam. Zwykłe spodnie, długie, ocieplane, bez kalesonów. No i jako buty to jednak postanowiłem nie ryzykować, tylko sprawdzone śniegowce po prostu założyłem. Platformy. Jak widzicie, jeszcze rower nie jest wyposażony w błotnik, ale już do mnie idzie, więc niebawem będzie już z tyłu też jakiś chlapacz założony. No chlapacza nie będzie, ale błotnik to na pewno, także ruszamy dalej. Co do roweru jeszcze, to opony to są zwykłe opony Smart Sam, tylko że spuściłem troszeczkę ciśnienie. Jest w tej chwili 1,7 bara. Z przodu i z tyłu. O, tu widzę, że spadła mi osłonka. W ogóle trzeba by ten rower trochę umyć, bo po ostatnich jazdach jest, jak widać, mocno wymęczony. Ale wiecie, nie wiem, co jest lepsze, czy myć go w myjce ciśnieniowej, czy po prostu zostawić to błoto na nim. Nie wiem, co radzicie. Ja na razie nie myłem go raz pod myjką ciśnieniową i powiem, że po tym myciu niezbyt dobrze chodził. Wszystko zaczęło jakoś tak dziwnie trzeszczeć i trzeszczy do tej pory. Więc się obawiam, że to ciśnienie spowodowało to, że te drobinki piasku gdzieś się mi po prostu w szczelinki sztycy dostały. No, niezbyt dobry pomysł to był. Opatrzcie, jak gołębie posiadały. Pewnie chcą coś zjeść sobie. Się tutaj poukładały.
Także no wiem, że dużo osób myje rower po prostu pod myjką ciśnieniową. To jest chyba jedyny sposób faktycznie taki szybki na umycie, ale nie wiem, czy nie lepiej, jak do tej pory zawsze myłem go po prostu szczoteczką, taką zwykłą i wodą z wiadra po prostu przed blokiem, czy tam gdzieś wyjeżdżałem, brałem wodę w butelkach i nie miałem nigdy takich objawów, żeby mi tam coś trzeszczało po tym. Natomiast po tym jednokrotnym umyciu pod myjką, może to czysty przypadek, nie chcę po prostu tutaj wywoływać jakiejś gównoburzy u mnie na kanale, że jakieś tam głupoty opowiadam, ale każdy robi jak chce. Ja uważam, że to nie jest dla mnie najlepszy, najszczęśliwszy sposób jechanie na myjkę, więc podejrzewam, że go tak zostawię na razie do wiosny. Nie będę go tam specjalnie czyścił. No zobaczymy. Po śniegu jeżdżę, ale po takich jakby drogach z solą raczej nie, więc no myślę, że on tam przetrwa bez problemu to. No, jak widać, droga rowerowo-piesza jest pusta. Przynajmniej, no ale ślady tutaj, że ktoś jeździ, to są oczywiście, ale tam jeździmy sami. Nie ma tłoku. Natomiast czuć tutaj dziwny zapach, to znaczy właśnie z tych kominów chyba ludzie palą różnymi rzeczami już, bo no jest taki zapach właśnie, jakby coś tam się fajczyło. I tak sobie jadę i jadę i widzicie, patrzę, a tutaj jeszcze zostały w tym mrozie całym kwiaty. Ciekawy to widok. Taki się trafił. Normalnie naturalne kwiaty. I one cały czas, zobaczcie, mimo tej pokrywy śnieżnej, sobie tutaj rosną normalnie. Jeszcze jedna rzecz, którą zauważyłem, to zimno mi w głowę. <laughs> No kask jaki jest, to jest taki kask letni, ale wiecie co, ja chyba będę zakładał ten kask taki bardziej pełny po prostu, żeby nie miał tylu tych otworów wentylacyjnych.
To on chyba będzie lepiej mnie izolował od tego zimnego powietrza. Bo to jak się jedzie, to faktycznie ten podmuch wywołujemy. Także o ile wszędzie jest dosyć ciepło, już się tak rozgrzałem trochę bardziej, o tyle głowa, przede wszystkim tutaj te zatoki, no mogą marznąć. Także no, chodzi o to po prostu, żeby się nie przeziębić. Żeby ta przejażdżka, bo to jest taka przejażdżka, była po prostu przyjemna. No i zbliżamy się powoli do kolejnej miejscowości, czyli jak zobaczycie, to jest 10. kilometr. Tempo, jakie mam w moim odczuciu, to jest 120-130 watów, czyli pierwsza strefa. Natomiast tętno, jeśli nie widać, ale to jest 146 do 150, czyli całkiem wysokie. No tak to właśnie wygląda zimą. No to cóż, ja będę wracał. Trasa teraz się zrobiła trochę bardziej zaśnieżona tutaj już, bo pewnie dlatego, że jest to dalej od miasta. Im teraz dalej byśmy wyjeżdżali w stronę Żuław, to tym tego śniegu na pewno byłoby chyba więcej. No ale ja teraz zawracam. Pojadę teraz, takie kółeczko się zrobi i czas na powrót do domu po prostu. Tutaj zobaczcie, jak to wygląda. Jest to tak, mi się wydaje, że nawet odśnieżone, nie? Że tu po prostu jechał jakiś spychacz i to raczej nam odśnieżył, no tak sądzę. Bo chodnik na przykład już wygląda gorzej. Także można nawet rower szosowy tutaj wziąć. Ja mówię to dlatego, że widziałem tutaj, mijał mnie nawet ktoś na szosówce z cienkimi oponami i tutaj normalnie sobie jechał po tym śniegu takim tu. No bo to mi się wydaje, że nie jest nic takiego tutaj niebezpiecznego, a zawsze można się przejechać, trochę właśnie odprężyć od tego ciągłego stukania tych treningów na Zwifcie, żeby trochę nabrać takiej Dalszej chęci do tych treningów właśnie w domu. Zrobić je porządnie, a tutaj na dworzu po prostu taką mieć takie właśnie coś innego. O to tutaj głównie chodzi mi właśnie dzisiaj, żeby się odprężyć, zrelaksować na dworzu, trochę popatrzeć, jak to się ta zima, słuchajcie, nam zmieniła, ten krajobraz cały. No wiadomo, można by było się wybrać najlepiej do lasu, no ale tak jak mówię, ja nie mogłem dzisiaj do lasu, nie chciałem jechać, bo bym musiał się drogami przedostawać, a to jest jednak trochę lodu i samochody, i ruch. No nie chciałem, nie chcę ryzykować, lepiej nie pojechać, żeby tam nagrać jakiś fajny film i ryzykować zdrowiem. To zawsze w pierwszej kolejności trzeba dbać o bezpieczeństwo, a dopiero potem realizować jakieś własne ambicje. Tak ja do tego podchodzę właśnie. Czy to z jazdą na rowerze, czy też no z innymi rzeczami.
No i jeszcze taka moja uwaga. Przypomniałem sobie jeszcze to, co zimą może się zdarzyć, to u astmatyków to są problemy z oddychaniem. No, spowodowane to jest to, że tym, że jeśli oddychamy zimnym powietrzem, szczególnie przez usta, to wydziela się histamina. No i u alergików prowadzi to do takich objawów właśnie ciężkiego oddechu, trudności z oddychaniem. Także taka moja rada czy uwaga, no żeby zimą unikać jakby nabierania tego powietrza ustami, tylko starać się nosem wszystko załatwiać. Wdech, wydech, czy tam wdech nosem, wydech ustami. To już jak kto woli. No głównie chodzi o to, żeby tak to powietrze trochę ogrzać po prostu, zanim go nabierzemy. O, zobaczcie, jak miło tutaj było, że panowie kierowcy nam ustąpili drogę. Naprawdę fajnie. No a ja tutaj powoli tymi kanałami jadę już do domu. Będzie to dzisiaj, myślę, że 25 km. To tak w sam raz. No bardzo fajna wycieczka. Nie zmarzłem. Też się trochę ogrzałem, pod tą kurtką się nie spociłem, chociaż ona jest wodoodporna. No to przy takim umiarkowanym tempie, niskim tempie, o niskim, to chyba nie ma takiego ryzyka, że tutaj się mocno spocimy. A chroni to mocno od wiatru jednak. No i myślę, że pora kończyć dzisiejszy odcinek. Jeździło się bardzo przyjemnie. Jeżeli chodzi o sam rower, no to nie jest ani oblepiony tym śniegiem. Jednym słowem, wydaje mi się, że przetrwał bez żadnego problemu tutaj te jazdy. Teren był też taki bardzo lajtowy.
Tutaj w parku jest w ogóle cieplej, więc sobie wyobrażam, jak fajnie musiałoby być, gdybym się wybrał do lasu jednak to każdy wie o tym chyba. Dużo osób jeździ jednak w lesie, to także to wiadomo, że jak polecacie jazdę w lesie zimą, no to ja o tym doskonale wiem, no ale raz jeszcze mówię, że to trzeba najpierw do tego lasu dojechać, nie? Więc tutaj był taki problem z tym. Także będziemy kończyli. Dzisiaj jeszcze chyba trening na Zwifcie wieczorkiem pójdzie. To był taki relaksacyjny, właśnie miał za zadanie tak trochę mnie odprężyć i no, żeby coś nowego wprowadzić do tych jazd. A zobaczymy, jak będzie właśnie dzisiaj na kolejnym treningu. To będzie już drugi tydzień, także trzymajcie się, do zobaczenia niebawem. Cześć.